Dobry wieczór Państwu. Widzę, że pojawiają się pierwsze osoby. Nie będę Państwa dzisiaj trzymała długo, zresztą nasz live będzie później do odsłuchania, a wiadomo, że mamy dzisiaj taki dzień przedświąteczny, kiedy większość z Państwa jest zajęte jakimiś przygotowaniami świątecznymi, także <clears throat> na hej, dziękuję. Dzięki Tomku, mój asystencie, witam Cię serdecznie. Ja dla Państwa dzisiaj jestem ubrana na czerwono, czarno, świątecznie, mikołajkowo i naprawdę postaram się Państwa długo nie trzymać po to, żebyśmy wszyscy mogli iść lepić pierniki na przykład. Napiszcie może Państwo, co robicie dzisiaj, czy to będą pierniki, czy to będą jakieś inne dania, czy wszystko naraz, tak? Bo znając to, jak polskie kobiety przygotowują święta, to w tym momencie w kuchniach wre, tak? I dzieje się po prostu dużo. Ja tutaj taką malutką chwileczkę, bo potrzebuję podejrzeć sobie na... O, super, dobry wieczór. Witam tutaj Panie również już na Facebooku. Widzę, czy widzę komentarze? Tak, widzę komentarze. Super. To jak widzę komentarze w dwóch miejscach, to już mogę zaczynać. Proszę Państwa, do brzegu dzisiaj. Tematem naszego dzisiejszego live'a jest ashwagandha. To jest bardzo znany już na rynku suplement diety, którego właściwie składnikiem kapsułek, tabletek jest ekstrakt z jednej rośliny, która nazywa się Witania ospała, Witania somnifera. Ja Państwu od razu pokażę, o czym będę mówiła. Tak? Tu mamy, proszę Państwa, ashwagandę. Tutaj pokazuję również do Facebooka, do YouTube'a, jak wygląda nasz produkt, o którym będę mówiła, ale ja będę mówiła w ogóle o roślinie. Mogę powiedzieć, że tak naprawdę ashwagandha, czyli witania ospała, to jest taki suplement, takie zioło, które zdecydowanie jest nam potrzebne teraz w tym czasie. Nie tylko w związku z ogólną sytuacją, taką ogólnoświatowo-polską też, ale także w związku ze świętami. Dlatego, proszę Państwa, że to jest adaptogen. Do adaptogenów jeszcze będziemy wracać, bo ja będę Państwu jeszcze mówiła o innych roślinach, które są znane jako adaptogeny. Coraz więcej osób szuka adaptogenów.
Dlatego, że jakby coraz większe wyzwanie stawia wobec nas życie na poziomie wytrzymałości psychicznej. A adaptogeny to są takie substancje, takie rośliny, które zwiększają naszą odporność na stres. I to jest najważniejsze i to jest w sumie najważniejsze działanie między innymi ashwagandy, bo nie tylko ashwagandha jest adaptogenem, ale to zwiększenie odporności na stres jest naprawdę kluczowe. Jak to się objawia? To jest tak, proszę Państwa, że stres, który mamy na zewnątrz, <clears throat> on się nie będzie zmieniał. Najczęściej jest tak, że jeżeli jesteśmy w pracy, w której mamy dużo wyzwań, kiedy mamy terminy, kiedy dużo się dzieje i teraz się dzieje jeszcze więcej, tak naprawdę trudno oczekiwać, że to się zmieni. To, co my możemy zmienić, to możemy zmienić swoją postawę wobec tej sytuacji. I jest to trudne. Za to na szczęście są rośliny, które nam w tym mogą pomóc. I właśnie ashwagandha, proszę Państwa, jest taką rośliną. Ona nie zmniejszy tego zewnętrznego stresu. Pozdrawiam kolegę Janka. Życzę Ci wesołych świąt. Ale to tak, ja dzisiaj wzięłam ashwagandę. Żeby nie było, wzięłam sobie ashwagandę, proszę Państwa, gdyby tutaj właśnie co jakiś komentarz był, który mnie wybije z rytmu, tak jak wczoraj mnie tutaj pan wybił z rytmu, czemu okulary noszę, to dzisiaj podobnie, proszę Państwa, właśnie ashwagandha jest od takich sytuacji, że nawet jeżeli się zdarza stres, to my na niego nie reagujemy. Czyli, proszę Państwa, absolutnie niezbędne na święta, ponieważ czas świąt w naszych polskich domach to jest bardzo często taki czas, w którym faktycznie emocji jest więcej, w związku z tym, że spotykamy się z rodziną, której się nie widzimy bardzo długo, no i w ogóle sami Państwo wiecie, ja tego nie będę tłumaczyć. I właśnie ashwagandha wpływa na to, że te sytuacje się dzieją, a my w nie nie wchodzimy. I to nie jest tak, że jesteśmy odcięci od tej sytuacji. Po prostu one na nas nie wpływają negatywnie. Wpływają na to, że mamy większą odporność psychiczną. Nie wiem, czy Państwo wiecie w ogóle, jak zaczęła się kariera adaptogenów. Kariera adaptogenów zaczęła się, proszę Państwa, w Związku Radzieckim, co dla mnie też było, przyznaję, zaskoczeniem, chociaż absolutnie bardzo szanuję fitoterapię rosyjską, ponieważ jest tam bardzo dużo wiedzy i badań pod innymi kątami niż z innej strony niż w medycynie zachodniej, czy w medycynie europejskiej, czy amerykańskiej.
I można powiedzieć, że fitoterapia rosyjska jest też odporna na pewne naciski. I są również firmy, proszę Państwa, które na przykład sprzedają zioła jako leki badane klinicznie, właśnie ziołowe typowo, czego tak naprawdę nie ma w medycynie zachodniej. <clears throat> I proszę Państwa, przepraszam, muszę się napić. Ja dzisiaj piję herbatę Earl Greya, o którym też będę Państwu za jakiś czas opowiadać, bo jest zimno i trzeba się rozgrzewać. Proszę Państwa, rosyjscy kosmonauci tak naprawdę zaczęli testować adaptogeny, bo poszukiwano roślin, które będą wspierały ich podczas takich ogromnych wyzwań długotrwałych, podczas na przykład lotów kosmicznych. Tomku, dziękuję Ci, że sobie do brzegu sprowadzasz. To jest 1% witanolidów, czyli to, co jeżeli będziecie Państwo kupowali preparaty z ashwagandy, na to należy sprawdzać. Tutaj w jednej kapsułce jest to kapsułka ze sproszkowanym ekstraktem z ashwagandy <clears throat> i w jednej kapsułce mamy 1% witanolidów. Dawka, proszę Państwa, dzienna to są dwie kapsułki. Możemy je brać rano i wieczorem, możemy brać je w jednej dawce wieczornej, ale lepiej, jeżeli ta dawka będzie rozbita. Spokojnie ashwagandę można brać wieczorem, a nawet trzeba, jeżeli macie Państwo problemy ze snem. Ja do tego zaraz wrócę. Także to, co najważniejsze, proszę Państwa, adaptogeny wzięły się stąd, że poszukiwano substancji roślinnych, które wpływają na podniesienie odporności psychicznej na różne stresowe sytuacje. Tak naprawdę witania ospała jest rośliną, która naturalnie występuje w Azji Południowo-Wschodniej, w Indiach i my najpierw poznaliśmy tą roślinę, znaczy my, w sensie jakby Europejczycy, w związku z tym, że używa jej Ajurweda. Ajurweda, czyli medycyna Indii. Ajurweda jest uznawana za jedną z najstarszych medycyn, dlatego że ona już ma historię, proszę Państwa, około 5000 lat, spisaną i udokumentowaną. I proszę Państwa, Ajurweda polecała ashwagandę na reumatyzm, na pamięć, na podniesienie, i to my teraz wiemy na bazie badań, które są wykonywane współcześnie, że ashwagandha wpływa zarówno na pamięć krótką, jak i pamięć długą, czyli będzie nam wspierała i to zapamiętywanie takie codzienne, jak i będzie nas wspierała w procesie uczenia, co jest bardzo ważne. Wpływa, proszę Państwa, była stosowana przy ogólnym wyczerpaniu, a także przy niemocy płciowej.
Ja tutaj będę się później odnosiła do pytań. Postaram się teraz tego nie robić, będę odpowiadała później. Inne nazwy, proszę Państwa, witanii to jeszcze jest śpioszyn lekarski. Ta nazwa mnie urzekła, śpioszyn lekarski. Jest to roślina z rodziny psiankowatych. W Polsce owszem bywa uprawiana i można to robić. Za to ja mam takie swoje absolutnie prywatne zdanie, że rośliny największą swoją zawartość substancji aktywnej osiągają w takim klimacie, w którym rosną naturalnie. Więc tak jak czystek najlepsze wartości uzyskuje, jeżeli rośnie na skalistych górach Grecji czy Bułgarii, tak samo ashwagandha będzie miała najwyższe wartości, jeżeli będzie rosła w miejscu, w którym klimat jest dla niej najlepszy. Ale to jest moje zdanie, absolutnie osobiste i prywatne. Za to tutaj kwestia tego, że nie wszystkie rośliny, jeżeli sobie posadzimy w Polsce, będą miały taką samą wartość, niż jeżeli rosną w swoim klimacie. Teraz Państwu opowiem, jakie są podstawowe działania ashwagandy, właśnie już przebadane i już wprowadzone jakby do żywienia, bo tak naprawdę suplement diety, proszę Państwa, nie jest lekiem, jest substancją, którą możemy przyjmować w celu poprawy swojego stanu zdrowia, ale suplementami nie leczymy, tak? Podobnie jak ziołami nie leczymy, tylko po prostu poprawiamy swój stan zdrowia. I jeszcze bardzo ważna rzecz, żebym przypadkiem o tym nie zapomniała, że ashwagandha, proszę Państwa, właściwie nie wykazuje skutków ubocznych. I oprócz tego, że nie używamy jej będąc w ciąży i karmiąc piersią, to właściwie oprócz tego nie ma ona przeciwwskazań i również nie ma skutków ubocznych. Oczywiście to nie znaczy, że możemy używać jej non-stop przez 20 lat, ale są okresy nawet dłuższe, które zostały przebadane, osoby, które brały na przykład rok czasu ashwagandę i też nie było tutaj skutków ubocznych. Jeżeli te dawki będą za duże, może to nam negatywnie wpłynąć na tarczycę, ale przy odpowiednich dawkach tarczyca będzie pobudzona, czyli przy niedoczynności tarczycy możemy używać ashwagandę. I tak, proszę Państwa, po pierwsze właśnie te zdolności adaptacyjne, czyli zmniejszające naszą wrażliwość na stres, tak, adaptogen, ta podstawowa nazwa. Po drugie, używanie ashwagandy będzie nam poprawiało jakość snu. W ten sposób, że u osób, które na przykład się wybudzają w nocy, Czyli na przykład spokojnie Państwo usypiacie, śpicie nawet 7 godzin, ale się budzicie o 3 w nocy, tak? I później jest Wam ciężko od nowa usnąć, czyli nie macie problemu z zaśnięciem, ale wybudzacie się, albo na przykład sen jest przerywany, że się budzicie o 1:00, usypiacie, potem się budzicie znowu o 3:00 i jest to ogólnie bardzo męczące. I dla takich osób właśnie polecam bardzo ashwagandę i dlatego, tak jak powiedziałam wcześniej, spokojnie możemy używać ją wieczorem, bo ona nie ma działania pobudzającego, jest wzmacniająca dla nas, jest tonizująca, ale nie będzie działała pobudzająco. Panie Jacku, kordyceps działa inaczej, jest ok, jest doskonały kordyceps, ale on ma po prostu inne działanie. Zawsze możemy używać jej, kiedy mamy sytuacje stresujące, ponieważ będzie to napięcie obniżał. Wzmacnia, proszę Państwa, ashwagandha koncentrację, wpływa na poprawienie pamięci, jest stosowana u osób, które są chore na Alzheimera, ponieważ wpływa na poprawę ich samopoczucia. Będzie działała także przeciwdepresyjnie, przeciwlękowo, ale nie jest to jej pierwsze działanie, więc nie jest to substancja, która jest jedyna, jeżeli Państwo macie problemy depresyjne, oczywiście wtedy przede wszystkim idziemy do lekarza, a za to są substancje, które my możemy się dodatkowo wspierać i właśnie przy obniżonym nastroju, czyli wtedy, kiedy to jest bezpieczne, możemy używać właśnie ashwagandy. Bardzo ciekawe jest działanie jej na zmniejszenie odczuwania bólu. To jest w ogóle jedna z niewielu roślin, która tak działa, że na przykład przy chorobach reumatycznych, czyli tak jak Ayurveda mówi, proszę Państwa, o tym, że przy chorobach reumatycznych możemy używać także ashwagandę, ashwagandha będzie hamowała stany zapalne, a także będzie zmniejszała odczucie bólu. Tutaj taka informacja, którą również usłyszałam u pana doktora Skoczylasa, bardzo ciekawa, mianowicie, że ashwagandha razem z kurkuminą i razem z cynkiem właśnie ma wtedy nasilone działanie przeciwbólowe. Kiedy to jest ważne? Wtedy, kiedy mamy osobę, która ma przewlekłą chorobę stawową i nieustająco bierze przy tych chorobach dużo leków. Warto wówczas spróbować zamiany leków przeciwbólowych, bo najczęściej te osoby tych leków przeciwbólowych biorą dużo, a to jest bardzo obciążające dla organizmu, na taki zestaw, który jest przede wszystkim silnie przeciwzapalny, a po drugie właśnie też ma taką moc, że ból może być zmniejszony. Więc warto, jeżeli są takie sytuacje, warto przynajmniej spróbować takiej terapii.
Długotrwałe używanie ashwagandy wpływa, proszę Państwa, na poprawę wyników krwi. I tutaj tą informację, którą dla Państwa znalazłam, że przy używaniu nawet 3 gramów ashwagandy, ale jest to naprawdę duża dawka, bo u nas jest 1 gram w kapsułce, przez okres roku czasu, przynajmniej tyle trwało badanie, bardzo wyraźnie poprawiły się wyniki krwi w ten sposób, że podniósł się poziom hemoglobiny, został obniżony poziom cholesterolu, wyrównały się poziomy LDL-u i ogólnie obraz krwi osób, te, które stosowały tą kurację, był bardzo poprawiony przy niestosowaniu w tym czasie innych preparatów, czyli samej ashwagandy. Dobra, ja sobie popatrzę, żebym o wszystkim Państwu mogła powiedzieć. Tak, ashwagandha działa także przeciwgrzybiczo i przeciwbakteryjnie, a nawet jest nazywana, proszę Państwa, antybiotykiem. Czyli jeżeli będziecie Państwo ją stosowali, bo ashwagandę się bierze przez dłuższy czas, przynajmniej 3 miesiące, to jest taki czas używania ashwagandy, możecie Państwo wyraźnie zaobserwować, że w tym czasie na przykład nie będziecie chorowali bo ona nie tyle, że podnosi odporność, ale właśnie działa przeciwgrzybiczo i antybakteryjnie, więc będzie Państwu hamowała występowanie, jakby tutaj chciałam troszeczkę to inaczej powiedzieć, nie będą Państwo się tak łatwo zarażali infekcjami bakteryjnymi. Tak, taki był zamysł tego zdania, które mi nie do końca wyszło, proszę Państwa. Więc podsumowując, co jeszcze jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o ashwagandę, jest dużo badań, które mówią o tym, że wpływa ona pozytywnie na płodność u mężczyzn. Więc jeżeli są takie problemy, że Państwa partnerki nie mogą zajść w ciążę, warto do suplementacji dla panów szczególnie właśnie wprowadzić ashwagandę. Ona podnosi poziom testosteronu, tak więc to jest jej kierunek działania. Wpływa także na zwiększenie uwapnienia kości, czyli jest wskazana także dla osób, które się obawiają osteoporozy albo mają tendencję do wystąpienia tej choroby, albo jeżeli ta osteoporoza już występuje, to również można dołączyć do żywienia, do innych preparatów właśnie ashwagandę.
Dobrze. Ja mam tu, proszę Państwa, taką notatkę, która jakby ma mnie pilnować, żebym Państwu wszystkie najważniejsze rzeczy powiedziała. Bardzo ciekawe jeszcze jest jedno działanie ashwagandy, mianowicie zmniejsza ona, proszę Państwa, siwienie włosów. I u osób, które właśnie długotrwale ją stosują, zauważono, że włosy czasami nawet wracają do swojej prawidłowej barwy. Trudno powiedzieć, z czego to wynika. Możliwe, że z ogólnego wzmocnienia organizmu, a także z uzupełnienia niedoborów pierwiastków śladowych, ponieważ siwienie po pierwsze zdarza się przy przewlekłym stresie albo przy takim nagłym stresie, który nam się zdarza, a po drugie, jeżeli mamy faktycznie niedobór pierwiastków śladowych i mikroelementów. I udowodniono, że właśnie długotrwałe stosowanie ashwagandy może wpłynąć na to, że Państwa włosy będą mniej siwieć. A myślę, że to jest bardzo ciekawe działanie. Mam również takie informacje, proszę Państwa, i są na to badania, że ashwagandha także wzmacnia działanie terapii podczas leczenia chorób nowotworowych, przy chemioterapii, a także przy radioterapii. Ten temat możemy jeszcze rozwinąć, jeżeli na przykład będziemy kiedyś rozmawiali na temat w ogóle właśnie chorób nowotworowych, chociaż oczywiście jest to bardzo trudne, za to są preparaty, które można bezpiecznie stosować. Nie jest ich dużo, ale są takie, które można bezpiecznie stosować dla wzmocnienia osób, które mają taki problem, na przykład pomiędzy chemioterapiami. Więc ashwagandha tutaj ma badania, które dokumentują, że będzie ona wzmacniała tę terapię. Dobrze, podsumowując, proszę Państwa, kiedy ja przede wszystkim Państwu będę polecała ashwagandę, tą, którą macie Państwo w linku, tak, standaryzowaną na 1% witanolidów, czyli tych najważniejszych substancji, które są zawarte właśnie w indyjskim żeńszeniu, czyli ashwagandzie, czyli prawidłowa nazwa to jest witania ospała, inaczej po łacinie witania somnifera lub śpioszyn lekarski. Tak, to ta nazwa jest dla mnie najciekawsza. Po pierwsze jako adaptogen, czyli zmniejsza Państwa reakcję na stres, a zwiększa odporność na stres. Powiem tak, myślę, że warto wprowadzić ashwagandę także jeżeli Państwo zachorujecie lub będziecie mieć dodatni wynik testu na SARS-CoV-2, dlatego że będzie ona wpływała pozytywnie na Państwa stan emocjonalny, tak właśnie zmniejszając Zmniejszając stres, który jest związany z tym, że powiedzmy test jest dodatni, a proszę mi wierzyć, że odgrywa to ogromną rolę w szansie na szybsze przechorowanie, tak? Bo jakby to pewnie nas wszystkich tutaj będzie dotyczyło, ale ważne, żebyśmy po prostu byli odporni również psychicznie na różne sytuacje, które się zdarzają i tu naprawdę ashwagandha jest doskonała. Więc tak, po pierwsze odporność na stres, po drugie poprawa pamięci i to zarówno krótko, jak i długotrwałej, tej długoterminowej, będzie poprawiała jakość snu, czyli dla osób, które dobrze usypiają, ale źle śpią w nocy, czyli się wybudzają na przykład, to właśnie ashwagandha jest doskonała. Dlatego jako jeden z niewielu adaptogenów możemy brać ją wieczorem, bo inne adaptogeny raczej bierzemy rano, ponieważ są pobudzające, a ashwagandę spokojnie możemy brać wieczorem. Przeciwdepresyjnie, przeciwlękowo, przy chorobach reumatycznych, przy wyczerpaniu ogólnym, przy właśnie niemocy płciowej, także przy chorobach skórnych również się poleca ashwagandę, antybakteryjnie, przeciwgrzybiczo, czyli właściwie jako taki lekki antybiotyk. Także mam tutaj informację, że wspomaga ona usuwanie obrzęków. Także również jest takie informacje były, proszę Państwa, że jest to indyjski żeńszeń, ok, ale bardziej ten prawdziwy żeńszeń jest polecany mężczyznom. Pod kątem takiego mocnego wzmacniania to właśnie ashwagandy poleca się kobietom, to jest trochę bardziej kobiece zioło, ale jednocześnie jest polecane na problemy z płodnością u panów. Także zależy jakby na jakie dolegliwości, warto na przykład w takim okresie wytężonej pracy umysłowej, czy na przykład podczas sesji, czy podczas szczególnie stresujących okresów w życiu, właśnie przez te 3 miesiące, nawet do roku możecie Państwo brać ashwagandę. Ale 3 miesiące są bezpieczne, potem warto zrobić albo przerwę, albo wprowadzić inny adaptogen, jeżeli macie Państwo taką potrzebę, a po następnych 3 miesiącach możemy wrócić właśnie do ashwagandy. Również można brać ashwagandę równolegle z różeńcem górskim w różnych porach dnia lub, tak jak Państwu powiedziałam, przy problemach bólowych, reumatycznych ashwagandę z kurkuminą i z cynkiem razem. Wtedy mamy takie bardzo wzmocnione działanie. Czy macie Państwo teraz jakieś pytania? Tutaj tak, Tomkowi odpowiedziałam, proszę Państwa, ile mamy witanolidów, czyli jest to 1%.
Macie Państwo link również do naszej ashwagandy. Pani Justyno, ja wiem, że, bo tu Pani Justyna na YouTubie pisze, że można kupić sadzonki. Oczywiście, że tak. Jeżeli macie Państwo odpowiednie warunki w ogrodzie, możecie próbować uprawy ashwagandy. Za to do ekstraktów, które mamy produkowane, najczęściej używa się roślin, które po prostu rosną w swoim klimacie, czyli tam, skąd pochodzi roślina. To jest jakby moim zdaniem prywatnym zawsze najlepsza praktyka. Minutkę jeszcze jestem tutaj dla Państwa, jeżeli jakieś są pytania. Jeżeli nie będzie pytań, to ja Państwu życzę spokojnych, zdrowych świąt, bardzo rodzinnych. Czasami są to święta w tym roku takie o mniejszym składzie, także siedzicie Państwo w jedną, czy no może w jedną to nie, w dwie osoby, w niektórych domach nie ma wielkich spotkań, więc Janku, ja tutaj mówię o ekstrakcie w postaci tabletki, a to w jakim alkoholu rozpuszczamy, to zdecydowanie myślę, że ja bym się mogła Ciebie zapytać. Tutaj zalecam używanie ashwagandy w postaci ekstraktu w kapsułce. Nie ma konieczności, żeby ona była rozpuszczana w alkoholu. Także życzę Państwu zdrowych, spokojnych świąt i mam nadzieję, że spotkamy się po świętach jeszcze w tym roku. A jeżeli święta będą Państwo bardzo stresować, to bardzo proszę jeszcze dzisiaj sobie zamówić ashwagandę, otrzymacie ją Państwo po świętach i będzie się można poświątecznie zregenerować na poziomie nerwowym.